Mnie bardzo często, długo męczono po mojej książce o celibacie, z różnych stron mnie męczono. I zawsze pytanie było, czy sobie wyobrażam Kościół bez celibatu, czy sobie mogę wyobrazić taki Kościół. Zawsze, mówiłem zawsze, że tak, że mogę sobie wyobrazić taki Kościół. Tak? Jeśli przez tysiąc lat taki Kościół funkcjonował, to czemu mam sobie tego nie wyobrażać dzisiaj? Natomiast y, wydawało mi się, że zawsze powodem na przykład dla refleksji nad tym znosić, nie znosić, zawieszać, no to właśnie taki argument najczęściej do mnie przemawiający to była dostępność lub niedostępność Eucharystii. To znaczy, jak nie ma dostępności Eucharystii, bo nie ma szafarzy, to może się trzeba zastanowić. Ale to, co dzisiaj padło na zakończenie tej refleksji o celibacie, jest niesłychanie inspirujące. To znaczy, czy celibat jest jeszcze znakiem nie tylko zrozumianym, ale akceptowalnym w ogóle. To znaczy, to, to jest ciekawe myślenie. Nie? Bo no, znaki mają sens, dokąd, dokąd przemawiają. Jak znak zaczyna przemawiać właściwie przeciw sobie, albo no nigdzie nie odsyła, raczej blokuje w ogóle odesłanie, to jest pytanie, nie? To znaczy, na ile celibat jest jeszcze dzisiaj znakiem zrozumianym i akceptowanym, tylko wtedy chyba trzeba by sobie też postawić pytanie, dlaczego przestał być znakiem akceptowanym i, i czy tu winą jest tylko patologia, tak? Czy tu są winą tylko przestępstwa, czy, czy coś więcej, nie? Czy coś więcej.